Niezależnie czy nosisz krawat na co dzień, czy też nie, zawsze jak go zakładasz, możesz się wyróżnić odrobinę, stosując dołek. Czym jest dołek? Jak widzisz, tutaj nie ma dołka. Krawat jest prosty i elegancki, ale wygląda jak krawat pierwszego lepszego studniówkowicza. Bez fajerwerków. Co prawda elegancja zawsze się obroni, ale jak spojrzysz tutaj, widać stopień wyżej sztuki wiązania węzłów. Dołek bardzo przyciąga oko i skupia uwagę na twarzy, co pomoże Ci wyglądać lepiej i się wyróżnić.
Jak zawiązać dołek? Najprościej zacznij od zawiązania swojego ulubionego węzła. Zwyczajowo dla większości węzłów będziecie stosowali długość dłoni od paska. Jednakże ja w wypadku swojego kołnierzyka muszę zastosować węzeł półwindsorski, czyli to będzie 1,5. W momencie, w którym dochodzicie do swojego ostatniego momentu wiązania krawata, czyli przekładacie język, to zamiast przełożyć go po prostu i zostawić, w ostatniej fazie dociągania tworzycie dołek u góry i przeciągacie razem z tym dołkiem, co jest bardzo prostym zabiegiem, ale tworzy różnicę, która jest znacząca, ponieważ dodaje to waszemu krawatowi trójwymiarowości. Po dopracowaniu tego węzła w lustrze i zastosowaniu dołeczka wygląda to w ten sposób. Tworzy to trójwymiarowość, która załamuje światło, co sprawia, że ten krawat nie jest tak nudny, jak mógłby być bez tego.